Anna leżała na skraju swojego łóżka, a cisza w pokoju wydawała się cięższa niż kiedykolwiek wcześniej. Gdy nagle zdała sobie sprawę, że Marek, jej mąż, nie rozłączył połączenia i każde jego słowo spadało na nią jak młot. Usłyszała wyraźnie, jak mówił do swojego przyjaciela głosem pełnym beztroski, że ich małżeństwo jest koszmarem, że nigdy nie byłoby go przy niej, gdyby nie majątek jej ojca i zabezpieczenie, które dawała mu jej rodzina. Mówił, że ojciec Anny jest nabity pieniędzmi i że jedynym powodem, dla którego nadal żyje z Anną, jest fundusz powierniczy oraz perspektywa, że za 2 albo 3 lata odłoży wystarczająco, by zniknąć, a ona nie zauważy, bo jest zbyt naiwna i zbyt wygodna. I właśnie w tej chwili, gdy wypowiedział słowa „nie zobaczy tego, nawet nie poczuje, kiedy odejdę”, Anna poczuła, że cała jej przeszłość, każdy uśmiech, każde zdjęcie, każda noc spędzona razem runęły jak domek z kart, wpatrywała się w ścianę, jakby biała farba mogła nagle przemówić i dać jej odpowiedź. Dlaczego człowiek, którego kochała, zamienił jej życie w inwestycje, a nie w miłość? Chciała krzyczeć, ale w tamtej chwili w jej wnętrzu panowała cisza tak potężna, że nawet bicie serca wydawało się obce. Potem spokojnie rozłączyła telefon, jakby zamykała trumnę, i siedziała nieruchomo, pozwalając, by ból wypełniał ją powoli jak woda zalewająca zatopione miasto. A wspomnienia zaczęły przewijać się przed jej oczami. Ich zaręczyny, kiedy wszyscy mówili, że tworzą piękną parę. Uśmiech jej matki, gdy powtarzała, że wybrała mężczyznę z dobrym instynktem. Podejrzliwość jej ojca, który długo zwlekał, zanim ostatecznie zaakceptował Marka, mówiąc, że wydaje się solidny. Tamte słowa teraz brzmiały jak drwina, bo solidność, jaką widzieli, była jedynie maską starannie dopasowaną do oczekiwań rodziny zamożnej dziewczyny, a Anna czuła, jakby ktoś podmienił całe jej życie na farsę. Leżała tej nocy obok niego. On spał spokojnie, oddychając miarowo, a ona wiedziała, że u jego boku śpi kobieta, która dla niego nigdy nie była osobą, tylko portfelem, przepustką, inwestycją w przyszłość, w której on nie widział jej obecności, a rano zagrała rolę perfekcyjnej żony. Przygotowała kawę, uśmiechnęła się, kiedy pocałował ją w czubek głowy i zapytał, czy spała dobrze. Odpowiedziała, że tak, choć jej ciało było napięte, a dłonie zimne. W jego oczach nie zobaczyła nic. Ani cienia winy, ani wahania, tylko rutynę. A kiedy odszedł, Anna otworzyła laptopa i w pustym dokumencie zapisała słowo po słowie to, co usłyszała, jakby bała się, że któregoś dnia zacznie wątpić w swoją pamięć i wmówi sobie, że przesadziła. W tym notatniku zapisywała potem wszystko.
Powtarzające się wiadomości o tej samej godzinie, użycie wspólnej karty, kiedy zapraszał przyjaciół do drogich restauracji, powtarzalne spojrzenia w kalendarz, każde kocham cię, wysyłane jak automat o tej samej porze. Wszystkie bukiety kupowane w tym samym sklepie z marketu i podawane z tym samym zdaniem: pomyślałem o tobie. Nic nie tego. Było spontaniczne. Wszystko było rutyną mającą utrzymać ją w błogim śnie. I to ją bolało najbardziej, że przez 3 lata wierzyła w spektakl tak doskonale odegrany, że nie miała pojęcia, iż gra rolę w teatrze finansowych interesów. Wspominała ich pierwszy rok małżeństwa w małym mieszkaniu w centrum, kiedy żyli skromnie, jedli tanie jedzenie na wynos, pili najtańsze wino na schodach ewakuacyjnych i wtedy myślała, że to jest prawdziwa miłość. A teraz widziała, że on od początku badał grunt, sprawdzał, jak jej rodzina mogłaby się przydać. Przypomniała sobie, jak już po 6 miesiącach naciskał na wspólne konto, jak nieustannie sugerował inwestycje, które wymagały kontaktów ojca, jak potrafił milczeć, kiedy ona mówiła o spłacie jego kredytów studenckich, a potem zawsze zmieniał temat na biznes, inwestycje, przyszłość. A każde te słowo oznaczało tylko jedno – jej rodzinne pieniądze. Zaczęła obserwować go jak pod mikroskopem, patrząc na to, jak nagle proponował weekendowe wyjazdy, jak nagle stawał się czuły, jakby chciał zyskać czas, a kiedy któregoś dnia wtrąciła przypadkiem, że jej ojciec rozważa zmiany w strukturze firmy i bardziej rygorystyczne zabezpieczenia aktywów, w jego oczach pojawił się cień paniki, który szybko ukrył uśmiechem. Ale ona to dostrzegła i zapisała w swoim notesie. Z każdym dniem była coraz bardziej pewna, że nie jest już żoną, lecz inwestycją. Aż w końcu przyszedł wieczór, kiedy Marek przygotował kolację, zapalił świecę i chciał stworzyć romantyczną atmosferę. A ona patrzyła na niego jak na obcego człowieka i wtedy powiedziała spokojnie: Chcę porozmawiać o rozmowie, której nie zakończyłeś. W jego oczach pojawił się błysk strachu. Zaprzeczał, tłumaczył, że żartował, że miał zły dzień, że to frustracja, że mężczyźni czasem przesadzają. Ale Anna powtarzała mu jego własne słowa. Nasze małżeństwo jest okropne. Jestem tu tylko dla pieniędzy. Za 2-3 lata odejdę, a ona nawet tego nie zobaczy. Nie mogła już patrzeć na jego twarz pełną desperacji i fałszu. Powiedziała mu, że nie ma już nas, że koniec, że teraz będzie mieszkał gdzie indziej i kiedy następnego dnia wyszedł z plecakiem, ona zamknęła drzwi i przekręciła klucz w zamku. Nie w gniewie, tylko w ciszy, która była cięższa niż jakikolwiek krzyk. Potem były listy, kwiaty, telefony, desperackie próby odzyskania tego, czego nigdy naprawdę nie było.
Przypominanie wspólnych chwil, wakacji, motelu, w którym utknęli podczas burzy, wspólnych nocy, które rzeczywiście mogły być szczere, ale prawda, którą odkryła, odebrała im znaczenie, bo nawet jeśli istniały momenty czułości, zostały skażone jego planem. Anna poszła dalej, wynajęła prawnika, odkryła przelewy na konto innej kobiety, przelewy od 300 do ponad 1000 euro, fałszywe faktury, ukryte inwestycje, wszystko to, co udowodniło, że jej mąż nie tylko kłamał, ale finansował życie kogoś innego pieniędzmi, które przepływały przez ich wspólne konto. Mediacje były długie i zimne. On pojawiał się w 1900 marynarce. Uśmiechał się, jakby mieli rozmawiać o drobnym nieporozumieniu, ale Anna nie dała się nabrać. Dokumenty mówiły więcej niż 1000 jego słów. Jej ojciec powiedział jej, że jest dumny. Matka płakała, a Anna, choć bolało, czuła, że odzyskuje siebie. Kawałek po kawałku, nie krzycząc, nie bijąc się z nim o każde zdanie, tylko odcinając się spokojnie, zamykając konta, odzyskując dostęp do finansów, zmieniając mieszkanie, wyrzucając wspólne zdjęcia, oddając suknie, które nosiła podczas kolacji, w których udawała szczęśliwą, aż wreszcie rozwód został sfinalizowany, a Anna poczuła, że cisza w jej nowym domu jest inna. Nie pusta, ale wolna. Rano mogła zrobić kawę dla siebie, bez patrzenia, czy on będzie chciał swoją porcję. Mogła planować dzień bez oglądania się na cudze potrzeby. Mogła oddychać bez strachu, że każde jej słowo zostanie użyte w obliczeniach kogoś, kto widzi w niej tylko pieniądze. Zrozumiała, że choć straciła 3 lata, zyskała coś cenniejszego. Świadomość, że nigdy więcej nie pozwoli, by ktoś traktował ją jak inwestycję, że jej wartość nie mieści się w żadnym koncie bankowym, że życie, które odbudowała bez niego, było prawdziwsze niż wszystkie te lata spędzone w kłamstwie i iluzji. Anna po rozwodzie czuła, że cisza w jej nowym mieszkaniu jest jednocześnie kojąca i przerażająca, bo choć nie musiała już słuchać codziennych frazesów wypowiadanych przez Marka, to echo jego słów z tamtej rozmowy telefonicznej wciąż wracało nocami jak widmo, a kiedy siadała przy stole z kubkiem kawy, przypominała sobie momenty, kiedy to on nalegał, aby płaciła wspólną kartą w restauracjach, gdy spotykali się z przyjaciółmi, zawsze w miejscach, których rachunek przekraczał kilkaset euro. I teraz widziała, że wszystkie te wieczory były starannie zaplanowanymi inwestycjami w jego wizerunek, a nie w ich związek. Miała wrażenie, że żyła w muzeum złudzeń, gdzie każdy obraz, każdy przedmiot miał podwójne znaczenie. A teraz jej zadaniem było spalić tę galerię i wyjść na światło dzienne. Jej rodzice pomagali jej. Ojciec wprowadzał ją w świat finansów rodzinnej firmy, pokazując mechanizmy ochronne, o których wcześniej nie wiedziała.
Jakby chciał nauczyć ją, że już nigdy żaden Marek nie zbliży się do niej przez pieniądze. Matka zaś próbowała leczyć rany emocjonalne, powtarzając, że miłość, która rani i kalkuluje, nie jest miłością, ale handlem. I Anna rozumiała, że całe jej życie było od początku wystawione na sprzedaż, bo ludzie wokół patrzyli na nią jak na skarb, a nie jak na człowieka. W pracy rzuciła się w projekty z nową energią. Chciała udowodnić, że potrafi funkcjonować bez partnera, który de facto był pasożytem. Zaczęła też spotykać się z prawnikiem, który prowadził jej sprawę, nie prywatnie, ale zawodowo, żeby zrozumieć dokładniej, jakie jeszcze konsekwencje mogą wyniknąć z działań byłego męża, bo okazało się, że Marek nie odpuścił. W dokumentach, które wyszły na jaw po rozwodzie, znaleziono dowody, że próbował zakładać firmy skorupy, podsuwając je inwestorom, a jedynym kapitałem, na jaki się powoływał, było nazwisko Anny i reputacja jej ojca. To sprawiło, że cała rodzina musiała zająć stanowisko. Ojciec jasno powiedział, że nie pozwoli na żadne dalsze powiązania, że zamknie wszystkie luki, które mogłyby być wykorzystane. Ale Anna wiedziała, że to dopiero początek, bo Marek nie był typem człowieka, który odchodzi z pustymi rękami. Próbował dzwonić, zostawiał wiadomości. Raz nawet czekał na nią przed biurem, trzymając kwiaty, jednak Anna przeszła obok niego jak obok powietrza, a wtedy zobaczyła w jego oczach prawdziwą twarz. Nie kochanka, nie męża, tylko człowieka, który tracił kontrolę nad inwestycją swojego życia. Desperata, który liczył na to, że jej serce wciąż będzie słabe, ale jej serce było już zbyt mocno okute gniewem i doświadczeniem. Zaczęła zapisywać każdy incydent w kolejnym notesie. Nie z bólu, ale z ostrożności, bo wiedziała, że takie osoby potrafią uderzyć znienacka, a ona nie zamierzała być zaskoczona po raz drugi. Wieczorami siedziała przy oknie i myślała o tym, jak odbudować siebie. Uczyła się prostych przyjemności. Gotowała dla siebie. Chodziła na spacery, które wcześniej zawsze były planowane według grafiku Marka. Spotykała się z przyjaciółmi, którzy powtarzali jej, że wygląda inaczej. Spokojniej, dojrzalej, pewniej siebie. A ona wiedziała, że ta pewność nie wzięła się z niczego. Była okupiona 3 latami życia w kłamstwie. Pewnego dnia dostała list polecony od adwokata, reprezentującego Marka, w którym były roszczenia o uczciwy podział majątku, mimo że w mediacjach zgodził się na ustalenia bez sporów. I wtedy Anna poczuła gniew, taki czysty, zimny, który sprawił, że zamiast płakać, zaczęła się śmiać, bo widziała, że on do końca będzie próbował ciągnąć pieniądze, że nie rozumie, iż to koniec. Jej adwokat doradził spokojną odpowiedź, pełną dowodów. I wtedy Anna zobaczyła, że teraz to ona ma kontrolę.
A on tonie, bo wszystkie jego papiery były dziurawe, wszystkie rachunki śmierdziały oszustwem, a każdy jego ruch można było rozbroić jednym dokumentem, jedną decyzją sądu. W tym samym czasie zaczęła także działać w fundacji swojej rodziny, zajmującej się ochroną kobiet w podobnych sytuacjach. I po raz pierwszy od dawna poczuła, że jej historia, choć bolesna, może być narzędziem dla innych. Że może ostrzec dziewczyny, które wierzą w bajki opowiadane przez ludzi takich jak Marek, że może pokazać, iż jeśli ktoś kocha twoje nazwisko i majątek bardziej niż ciebie, to nie jest miłość, tylko transakcja. A w jej sercu zaczynała kiełkować siła, której wcześniej nie znała, bo wiedziała, że nie ma ceny w euro, która mogłaby kupić jej spokój i godność, że nie potrzebuje nikogo, kto będzie ją ratował, bo sama była w stanie wyrwać się z piekła, którego nie zauważyła na początku, a teraz, kiedy patrzyła w lustro, nie widziała ofiary, tylko kobietę, która przeżyła zdradę, manipulację i wyrachowanie i wyszła z tego silniejsza, gotowa, by zbudować życie. Od nowa. Życie, w którym nie ma już miejsca na fałszywe uśmiechy, na puste obietnice, na ludzi, którzy mierzą wartość człowieka w liczbach zapisanych na koncie bankowym.